Czujesz się wiecznie zmęczony albo masz zachcianki na słodycze? To może być niedobór białka. Głód. Nawet po jedzeniu nadal jesteś głodny? Brakuje ci białka, ono syci na dłużej. Osłabione mięśnie. Białko to budulec mięśni. Bez niego tracisz siłę i wolniej się regenerujesz. Ciągłe zmęczenie, brak energii i ospałość? Białko reguluje poziom energii. Wypadanie włosów. Białko, zdrowe włosy i paznokcie. Niedobór osłabia cebulki. Kontuzje i bóle stawów. Twoje stawy potrzebują wsparcia. Białko przyspiesza regenerację skóry i mięśni. Wolne gojenie ran. Białko regeneruje tkanki. Zachcianki na słodycze. Twój organizm błaga o energię. Brak białka, huśtawki cukru. Może czas doładować białko? Znasz te sygnały? Daj znać w komentarzu, które objawy cię dotyczą i podeślij ten film znajomym, którym może się przydać. Obserwuj po więcej prostych wskazówek o zdrowiu.